Cześć, witajcie ze słonecznych Włoch. Dzisiaj miał być odcinek właśnie stąd, ale niestety zabrakło mi troszkę czasu na to, żeby go całkowicie nagrać, więc dzisiaj tylko i wyłącznie to intro. Dzisiaj w tym odcinku Holistycznym Tygodniku Fizjoterapeuty porozmawiamy o tym, jak to piękne słońce ma na nas wpływ i na nasze ciało.
No i cóż, znowu jesteśmy w Polsce. Fajnie było, ale się skończyło. Ja wykorzystałem świetnie to, o czym przed chwilą Wam mówiłem, czyli słońce, włoskie słońce. Oczywiście u nas też jest piękne, chociaż ostatnia pogoda wcale tego nie pokazuje. Ale właśnie dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jakie pozytywne, ale również negatywne skutki ma słońce na nasze ciało i nasz organizm. Przede wszystkim zacznijmy od tych pozytywnych rzeczach, no bo przecież, jak chyba wszyscy wiemy, wpływa ona na produkcję witaminy D trzy, która jest bardzo ważna w odporności i budowie naszych kości, naszych zębów, ale również wpływa chociażby na lepsze gojenie się tkanek. Wpływa na przekrwienie naszego ciała, dzięki czemu tutaj te procesy regeneracyjne w danej części pod wpływem światła słonecznego będą lepiej się też goiły. Warto zaznaczyć to, że wiele takich zmian nawet dermatologicznych, więcej problemów dermatologicznych również będzie tutaj pod wpływem światła słonecznego znikało lub też się niwelowało. Mowa to oczywiście chociażby o trądziku, o jakichś łuszczycach, o jakichś stanach zapalnych skóry, ale takich bardziej łuszczycowych. I to jak najbardziej zaobserwowane jest, że wpływa bardzo pozytywnie na, na te właśnie schorzenia. Pamiętajmy o tym również, że światło słoneczne wpływa też na pobudzenie produkcji melaniny. Melaniny, która zabezpiecza, co ciekawe, zabezpiecza w głębszych warstwach naszą skórę przed właśnie takim promieniowaniem słonecznym, dzięki czemu, o którym za chwilę też dojdziemy, ma to też znaczenie pod kątem chociażby zmian nowotworowych i więcej nas po prostu, mamy większą po prostu, można powiedzieć, że odporność na nie, jeśli chodzi o właśnie zmiany nowotworowe skórne. Co ważne, to światło słoneczne, te promienie słoneczne wpływają również na pobudzenie naszych gruczołów dokrewnych, takich jak jajniki, tarczyca, nadnercza czy przysadka. No i co też bardzo ważne w kontekście naszego codziennego samopoczucia, no to właśnie wpływa to na naszą jakość snu Ale również na, na po prostu produkcję hormonu endorfin, czyli takich hormonów szczęścia, dzięki czemu czujemy się bardziej zrelaksowani, odprężeni, ale po prostu bardziej szczęśliwi. I kiedy widzimy to słońce rano za swoim oknem, to od razu lepiej nam się pracuje, z większym uśmiechem, jesteśmy bardziej życzliwi, można powiedzieć, że nazwijmy nawet i towarzyscy, społeczni, niż w przypadku, kiedy cały dzień jest pochmurno, jest ciemno i jest bardzo, no tak można powiedzieć, że depresyjnie. Bo a propos depresji też chciałbym też tutaj nieco opowiedzieć pod kątem też wpływu takiego negatywnego. No bo przecież zaobserwowano wiele razy w różnych badaniach, że negatywny wpływ ma brak światła słonecznego u osób, taki chociażby jak częste depresje lub też samobójstwo. Bo przecież jest udokumentowane to, że chociażby nie trzeba daleko szukać w krajach skandynawskich, zdecydowanie większa odnotowana jest liczba samobójstw niż tutaj chociażby w naszym chociażby na przykład kraju. Jest to spowodowane chociażby e, oczywiście e, zmniejszoną ilością do, dotarcia do tego słońca, tak, gdzie tam te dni są krótsze, jednak ta depresja jest częściej odczuwalna. E, I też widać z moich chociażby podróży, że ludzie są też troszeczkę inaczej nastawieni, mniej właśnie tacy, mm, tak jak już wspominałem, może towarzyscy, mniej uśmiechnięci, co też w pewnym sensie też prowadzi do tego, e, że e, no, jest to jakiś tam współczynnik, e, który może prowokować do większych stanów depresyjnych chociażby. Na pewno może to też w porównaniu do tego, co też już przed chwilą powiedziałem o korzystnych wpływach, brak takiego dobrego nasłonecznienia wpływa też na naszą bezsenność. Oczywiście wpływa negatywnie, tak? Jest, jeżeli jest brak różnych substancji, które doprowadza do nas światło słoneczne, to tutaj jest problem z tym, żeby faktycznie spokojnie sobie też zasnąć. Możecie to też zaobserwować pod kątem zmian pomiędzy cieplejszymi miesiącami a zimniejszymi, czy tam w zasadzie jaśniejszymi i ciemniejszymi, tak? I jak bardzo dobrze Wam się śpi chociażby latem, zakładając jakąś normalną temperaturę pokojową, o której w zasadzie wspominałem w poprzednich filmach pod kątem jakości snu. Ale porównajcie to sobie chociażby z zimą, gdzie tego snu może być troszeczkę, ten sen może być troszeczkę jednak zaburzony. No i też a propos tego, co też i wcześniej mówiłem, brak tego nazwijmy to słońca w naszym, naszym organizmie, tych promieni słonecznych U V, wpływa też chociażby na zmiany kostne, takie jak chociażby osteoporoza, czy chociażby nawet krzywica u dzieci. Promienie U V, które chociażby wychodzi właśnie ze światła słonecznego, wpływa też również na procesy starzenia się naszej skóry. Skóra staje się właśnie sucha, wiotka i pojawiają się też również zmarszczki, których jak najbardziej nie chcemy. Bardzo często też obserwowane są pojawia-, pojawiające się nowe piegi, także warto po takim sezonie opalania zweryfikować nowo powstające piegi, czy przypadkiem nie są one zmianami nowotworowymi. Oczywiście przede wszystkim mówimy o, tu o czerniaku złośliwym, ale również są inne choroby skóry, na które warto zwrócić pełną uwagę. Miejmy również świadomość tego, że duża ekspozycja słoneczna może też wpływać, na pewno wpływa na produkcję wolnych rodników, które działają destrukcyjnie na D N A komórek. I to też również wpływa na to, jak mogą rozwijać się u nas różnego typu nowotwory. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć pod kątem negatywnego wpływu słońca, to temat naszego wzroku. Pamiętajcie o tym, aby dobrze chronić nasze oczy dobrymi okularami z dobrym filtrem U V, e, ponieważ może dojść do zapalenia spojówki, rogówki, może pojawiać się jakiś problem z plamką żółtą, e, nawet może się rozwijać chociażby zaćma. Także nie warto, myślę, że ryzykować w okularach słonecznych, e, tak jak mówię, z dobrym filtrem U V, a niekoniecznie tutaj z najtańszego sklepu, tylko raczej ze sprawdzonych salonów optycznych, e, zakupić takie okulary i cieszyć się spokojnie, e, dobrym przede wszystkim wzrokiem. Zacząłem już mówić o ochronie przed słońcem poprzez okulary przeciwsłoneczne, no to lećmy z tym po prostu dalej. Jak dalej się chronić oprócz oczu? No oczywiście kremem z filtrem. Im jaśniejsza karnacja, tym oczywiście ten wskaźnik S P F powinien być wyższy. Ja jako że mam bladą skórę, muszę wykorzystywać filtr co najmniej pięćdziesiątkę. No tak, już mam niestety i wiem, że e, <laughs> lepiej nie będzie, ale niektóre osoby mają ciemniejszą karnację i mogą się cieszyć troszeczkę e, lepszymi e, stanami wchłanialności promieni słonecznych i też faktycznie tą lepszą karnację. Ja niestety nigdy się chyba na ciemno nie opalę. E, pamiętajmy o tym, aby podczas tych letnich upałów stosować dużo, dużo wody. Dwa litry względne minimum, naprawdę względne, a tak naprawdę powinniśmy iść pod trzy, a nawet cztery litry wody. Na pewno unikajmy używek, słodkich napojów, zamieńmy to na warzywa, na owoce. No i też, tak jak mówię, dużo wody, gdyż to sprzyja większej, większej ilości witamin w naszym ciele, większej ilości antyoksydantów, które też niszczą, można powiedzieć, że wolne rodniki. No i tak jak już mówiłem, są one odpowiedzialne też za e, tworzenie się nowotworów w naszym ciele. Także miejmy z tyłu głowy właśnie i taką rzecz. Temat może troszeczkę inny, ale według mnie cały czas związany z fizjoterapią, gdyż ja bardzo często pytam pacjentów, jak oni się czują, jak ich samopoczucie, jak ich relacje w jakimś towarzystwie, jak śpią, no i też obserwujemy, jak goją się ich chociażby tkanki. Także jak widzicie, dużo rzeczy może być związanych z promieniowaniem słonecznym. Oczywiście nie możemy mówić o tym, że to wszystko zależne jest od słońca, tak? Chociaż jak sami zauważycie, na pewno to słońce ma bardzo dobry wpływ na nas, jeśli przede wszystkim chodzi o nasze samopoczucie, czyli coś, co po prostu odczuwamy na co dzień, kiedy widzimy za oknem, albo po prostu na dworze jesteśmy i odczuwamy te piękne promienie słońca i od razu się do nich po prostu uśmiechamy, wiedząc, że ten dzień będzie naprawdę dobry, niż w przeciwieństwie do tych pochmurnych, gdzie e, za oknem jest szaro-buro, wstajemy rano do pracy i absolutnie nam się nie chce wstawać. Także to na pewno możecie sami zauważyć, a to, co się dzieje dodatkowo w naszym ciele, no to już Wam opowiedziałem i jest to pewien proces, który się pojawia, no ale on jest i nie zawsze na samym początku jest on wyczuwalny, odczuwalny, no ale może się tworzyć poprzez bardzo dużą, e, bardzo duże właśnie, e, bardzo długie e, i częste kąpiele słoneczne, które nie, nie mają jakiejś też ochrony. Tak jak mówiłem, okularki, woda, e, czy przede wszystkim też kremy z filtrem. E, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli chcecie, abym opowiedział o czymś ciekawym, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Ja bardzo chętnie wysłucham Waszych sugestii, propozycji i może coś fajnego sobie nagramy. Mamy jeszcze trochę czasu do końca roku, aby zamieścić to w tygodniku, więc cóż, piszcie, komentujcie, udostępniajcie, bo myślę, że też e, mam nadzieję, że ten materiał, jeśli Wam się spodoba, to fajnie by było, jakby zobaczyli to też inni ludzie. Także cóż, do zobaczenia w następnym tygodniu. Hej, trzymajcie się!